W moim kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z kolejną wyprzedażą. Po tym właśnie jak dobrze poszła ostatnia wyprzedaż, postanowiłam, że nagram dla Was kolejną wyprzedaż. Wyprzedaż butów. Nie wiedziałam, jakie Wy macie do tego podejście, dlatego zadałam Wam pytanie właśnie na Facebooku, czy chciałybyście taką wyprzedaż i zdecydowana większość, praktycznie chyba każdy, był jak najbardziej na tak, żeby nagrać tą wyprzedaż. Też e, kieruję to trochę do osób, bo bardzo wiele osób nie zdążyło w ogóle skorzystać z mojej poprzedniej wyprzedaży i dlatego właśnie dzień przed dodaniem tego filmu poinformowałam Was o tym na Facebooku, żeby te osoby, które planowały, no bo wiedziałyście o tym, że będzie ta wyprzedaż, ponieważ pisałam o tym na Facebooku, żeby mogły się jakoś na to przygotować, że będzie, że będzie to między dziewiątą a dziesiątą w piątek dodany ten film. E, także e, przychodzę dla, też dla Was. Te buty wszystkie będą na typową stopę trzydzieści osiem, czyli wkładka dwadzieścia cztery i pół centymetra, bo tutaj niektóre będą miały rozmiar trzydzieści siedem, niektóre trzydzieści osiem, ale e, to będzie na po prostu stopę trzydzieści osiem. Chciałabym tylko jeszcze Wam powiedzieć, co mam na ustach, bo często zadajecie mi takie pytania. To jest pomadka, to jest błyszczyk y, matowy po prostu z Lovely. Lovely Extra Lasting, ja mam numerek trzy Matte and Lasting. Tak ona się prezentuje, Wam ją kiedyś pokazywałam w którymś z moich ulubieńców. To tyle tytułem wstępu. Pierwszą rzeczą, jaką chcę Wam jeszcze pokazać, to jest rzecz z mojej ostatniej wyprzedaży, która mi została. To jest, słuchajcie, męska kurtka, e, rozmiar L z Reserved. Reserved. E, cena to jest dziewięćdziesiąt złotych plus dziesięć złotych przesyłka. Ja mówiłam, że cena tej kurtki, mój mąż kupował ją za trzysta złotych, także uważam, że to jest bardzo dobra cena i jest ona bardzo ciepła. Mój mąż uważa, że w ogóle jest dla niego za ciepła i w tym roku nie zamierza kupować kurtki zimowej. Także no nie wiem, zobaczymy w ogóle, jaka będzie zima. Taka brązowa ruda ze ściągaczem tutaj i ze ściągaczem tutaj kurteczka. Przypominam, bo ostatnio któryś z panów się upomniał, żeby było coś też dla panów. Także przypominam, że jest dla panów kurtka najpierw. E, Dalej będą, to już możemy przejść do butów. Buty zaczynają się od ceny dwudziestu złotych do pięćdziesięciu złotych. Do każdej paczki, bo to będę musiała wysłać już jako paczkę, nie jako list polecony, tylko jako paczkę poleconą. Trzeba będzie doliczyć cenę trzynastu złotych za y, przesyłkę. Y, trzy pary butów jesiennych, dwie pary butów letnich. Przechodzimy do pary numer jeden. Buty za dwadzieścia złotych. To są takie sandałki na koszyczku. Kolorek to jest taki, w kamerze mi się wydaje, że jest to ciemniejszy róż, ale jest to taki dość jasny, neonowy nawet może trochę pudrowy róż, lakierkowe takie sandałki. I to jest właśnie rozmiar trzydzieści siedem, ale to jest na stopę, y, trzydzieści osiem. E, moja stopa jest dość wąska i muszę Wam powiedzieć, że mi, e, po prostu stopa wychodziła tutaj tędy, a ja tego bardzo nie lubię. Może nawet lubię czy nie lubię. Chodzi o to, że po prostu nie nosiło się tego zbyt komfortowo. Para butów to są sandałki i widziałyście je w moim niedawnym haulu, bo ja je kupiłam całkiem niedawno, bo nie wiem, no w tym sezonie letnim w każdym bądź razie. E, takie w stylu typowym boho, czyli frędzle. Ja też dzisiaj mam w ogóle założone frędzle. Nie wiem, czy to widać, ale tu są frędzelki. E, tak, no i myślałam, że na mojej st-, bo to są takie te, wiecie, takie podeszwy ala ortopedyczne. Nie wie-, myślałam, że, że będzie to spoko do mojej stopy, ale niestety, nawet pomimo, że są one cieliste, moja noga jest, y, krótka i dość szeroka, także niestety, y, dla mnie były one za toporne na mojej stopie. Te buty trzydzieści złotych, rozmiar trzydzieści osiem. Dalej pierwsze buty jesienne, sneakersy. Takie oto sneakersy, bardzo nieduża podeszwa, jak możecie zobaczyć tutaj z tyłu. Bardzo przez to wygodne, ale tak jak mówię, przy mojej krótkiej nóżce, nie wiem, bardzo, bardzo mi się one cały czas podobają. To jest taki kolor teraz, takie trochę khaki, army green, coś takiego pomieszane. Rozmiar trzydzieści osiem, też przeze mnie były bardzo rzadko noszone, pomimo że są naprawdę wygodne, ale ja powtarzam to po raz kolejny, jeszcze jeżeli buty są dość luźne przy kostce, to spoko, ale kiedy są takie dość dopasowane, to to podkreśla i jeszcze bardziej skraca moją nogę. Także te buty też, y, cena trzydzieści złotych. Tak się prezentują. Kolejne buty przepiękne, które tak naprawdę też miałam na sobie może z raz, może z dwa razy, bo bardzo mi się podobały w sklepie, ale no ale jest ta sama historia co zresztą moich butów, y, typu do kostki, to nie są buty niestety dla mnie. To są buty takie jesienne, one mają tylko taki kożuszek. W środku są, nie są jakoś bardzo ocieplane, ale są ciepłe, ale nie mają, wiecie, takiego kożuszka ocieplanego, dlatego są to bardziej takie jesienne. No chyba że nie będzie jakiejś, wiecie, bardzo srogiej zimy, to będą spoko. Tak się prezentują. To też jest rozmiar tutaj napisany trzydzieści siedem, ale to jest na stopę trzydzieści osiem. W ogóle bardzo zgrabnie wyglądają na nóżce. Także do jakichś takich, wiecie, dłuższych nóg bardzo fajnie. Po prostu jeżeli one nie będą skracały tak mi, jeszcze bardziej skracały moją nogę. Wiecie, czasami tak jest, że wiecie, że któryś but może nie będzie na Was za dobrze wyglądał, ale macie nadzieję, sobie myślicie, Boże, no takie ładne buciki. Cena tych bucików to czterdzieści złotych.
I ostatnie buty za, za złotych pięćdziesiąt. Są to buty takie kowbojskie, czyli teraz super pasujące też do tego e, stylu boho, friendly i tak dalej. Takie oto przepiękne buty, ale te są jeszcze krótsze tutaj w kostce, czyli jeszcze bardziej nie dla mnie. E, te buty są praktycznie jak nowe, bo te buty to w ogóle miałam najmniej razy na sobie, a szkoda. E, to jest rozmiar normalny trzydzieści osiem. Te buty są akurat z takiego sklepu, może znacie go na Facebooku, Fasion Queen, coś takiego, to to są właśnie buty z tego sklepu internetowego. Taki kolorek, nie wiem jak go nazwać, taki trochę kamel, może coś takiego. I to słuchajcie, tyle. Chciałabym powiedzieć, nie wiem czy już to mówiłam, czy chciałabym to powtórzyć, że proszę Was, żebyście sprawdzały opis pod filmem, bo ja tam piszę o tym, że na przykład któreś buty są już niedostępne. W poprzednim filmie napisałam Wam notkę, żebyście sprawdzały, a mimo wszystko niektóre osoby dalej pisały do mnie, czy ta paczka, czy tamta paczka jest nadal dostępna. Proszę Was o to, żebyście to sprawdzały. Zasady są takie jak przy moich poprzednich wyprzedażach. Piszecie na Facebooku albo na YouTube, kto był pierwszy, ten jest lepszy, czyli tej osobie zostaje sprzedane, e, sprzedane tam no w, tej, w tym przypadku para butów. E, podaję dane e, do przesyłki, numeru konta, czyli po tym jak pieniążki pojawiają się na moim koncie, ja wysyłam e, paczkę. I to tyle, słuchajcie. Zapraszam bardzo serdecznie do e, składania swoich e, ofert, propozycji. Piszcie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!